Nie, absolutnie nie. Mało tego, wziąć tabletkę na stres to też jest takie, no, doraźnie tak, jeżeli ja wiem, że to jest wielkie wystąpienie raz na jakiś czas i teraz mam stres, tak, ale jeżeli to jest regularnie, to zastanawiamy się, dlaczego ja muszę wziąć tabletkę, dlaczego ten stres powoduje to u mnie.
Mhm.
Natomiast zawsze wszystkie objawy, które są nowymi objawami, kołatania serca nowe, skoki ciśnienia, dotychczas miałam niskie ciśnienie, a teraz nagle mam wysokie, to jest typowy pierwszy objaw, z którym zgłaszają się do mnie kobiety i ja wiem, że to jest najczęściej właśnie wynik zmiany hormonalnej, zmiany hormonów. I to powinno być dla nas sygnałem. Nowe bóle głowy, bo to jest w ogóle bardzo częsta sytuacja, że mamy całe życie niziutkie ciśnienia. Kobiety są przyzwyczajone, że zawsze gdzieś u lekarza sto na sześćdziesiąt i nagle zaczyna boleć je głowa. Neurolog, lekarz, badania i nie wpadają nawet na pomysł zmierzenia ciśnienia, no bo przecież ja zawsze miałam niskie ciśnienie, a tu nagle bach, sto, nawet sto trzydzieści dla nich, czy sto czterdzieści ciśnienie skurczowe, ale jak miały dziewięćdziesiąt całe życie, to jest bardzo, bardzo duża różnica. I nagle się okazuje, że one w wyniku właśnie zmian hormonalnych rozwinęły, rozwijają nadciśnienie czy skoki ciśnienia i stąd bóle głowy.